Telefon zadzwonił o trzeciej nad ranem. Serce podeszło mi do gardła, bo przecież nic dobrego nie może wydarzyć się o takiej porze. To był ojciec. Głos miał dziwny, jakby kontrolowany, jakby czytał z kartki. Powiedział tylko: potrzebujemy pięćdziesiąt tysięcy złotych. Natychmiast. Przelej je dziś rano. Zapytałam, co się stało. Czy ktoś jest w szpitalu? Czy jest jakaś pilna sytuacja? Czy coś się wydarzyło? On tylko powtórzył chłodno: po prostu zrób to. To rodzinna sprawa. Liczymy na ciebie. Zawsze mogliśmy na ciebie liczyć. I się rozłączył, zanim zdążyłam zadać kolejne pytanie. Siedziałam w ciemności swojej sypialni, trzymając telefon w drżących rękach, czując, jak adrenalina pulsuje w żyłach. Pięćdziesiąt tysięcy złotych to były moje oszczędności z ostatnich pięciu lat ciężkiej pracy. Każdy grosz odkładany z pensji jako pielęgniarka na oddziale intensywnej terapii. Każda dodatkowa zmiana w weekendy, każde święto spędzone w pracy zamiast z rodziną, żeby mieć zabezpieczenie na przyszłość, na własne mieszkanie, na normalne życie. Ale to byli moi rodzice. Rodzina. Krew. Więc bez zastanowienia, o ósmej rano, siedziałam w banku i podpisywałam dokumenty przelewu. Kobieta za okienkiem zapytała dwukrotnie, czy jestem całkowicie pewna tej decyzji. Skinęłam głową, chociaż czułam dziwny ucisk w żołądku, jakby coś było nie tak. Kiedy wyszłam z banku, wysłałam wiadomość. Pieniądze wysłane. Proszę, dajcie znać, że wszystko w porządku. Bardzo się martwię. Odpowiedzi nie było przez cały dzień. Przez tydzień. Przez dwa tygodnie. Cisza była ogłuszająca i przerażająca. A potem zobaczyłam zdjęcie na Facebooku, które zmieniło wszystko. Moja młodsza siostra, Kasia, stała w eleganckiej białej sukni ślubnej, trzymając bukiet z białych róż i piwoni. Obok niej mama i tata, uśmiechnięci od ucha do ucha, ubrani w drogie garnitury i sukienki. Pod zdjęciem dumny napis: Przygotowania do najpiękniejszego dnia naszej księżniczki. Zaproszenia już wysłane do wszystkich gości. Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie pięścią prosto w twarz z pełną siłą. Zaproszenia wysłane. Czyli wszyscy o tym wiedzieli od tygodni. Może miesięcy. Wszyscy poza mną, starszą siostrą.
Przewinęłam dalej przez jej profil, czując, jak żołądek ściska mi się coraz bardziej. Kolejne zdjęcia. Degustacja pięciokondygnacyjnego tortu weselnego. Próba fryzury u najdroższego stylisty w mieście. Wybór importowanych kwiatów. Przymiarki sukni od projektanta. Wszystko zaplanowane perfekcyjnie. Wszystko wyglądało jak z bajki, jak z ekskluzywnego magazynu ślubnego. I wtedy dotarło do mnie z całą mocą. Te pięćdziesiąt tysięcy złotych nie było na żadną pilną sytuację medyczną czy kryzysową. To było na jej bajkowe wesele, na spełnienie jej marzeń. Oni nie powiedzieli mi prawdy, bo wiedzieli doskonale, żebym odmówiła, żebym zadała niewygodne pytania. Wiedziałam, jak to zawsze działało w naszej rodzinie przez wszystkie te lata. Kasia zawsze była ulubienicą rodziców, małą księżniczką. Zawsze dostawała absolutnie wszystko, czego tylko zapragnęła. Nowy samochód na osiemnastkę, w pełni opłacone studia za granicą. Mieszkanie kupione przez rodziców w centrum. Ja? Ja musiałam pracować od szesnastego roku życia w kawiarni, w sklepach, wszędzie. Sama opłaciłam każdy semestr swojej edukacji, biorąc kredyty studenckie. Sama kupiłam swoje małe mieszkanie na przedmieściach, oszczędzając każdą złotówkę przez lata. A teraz oni wzięli moje ostatnie oszczędności, mój fundusz bezpieczeństwa, na jej ekstrawaganckie wesele, nie pytając nawet, nie mówiąc mi prawdy, traktując mnie jak bankomat. Dzwoniłam do mamy trzeci raz z rzędu. Odebrała dopiero po piątym długim sygnale. Niechętnie. Mamo, o co naprawdę chodzi z tymi pieniędzmi? Proszę o szczerość. Zapytałam, starając się desperacko zachować spokój w głosie. Usłyszałam głębokie westchnienie, jakby rozmawianie ze mną było dla niej ciężarem. Kasiu, to naprawdę ważne. Twoja młodsza siostra wreszcie wychodzi za mąż. To wydarzenie jej życia, jej wielki dzień. Chcieliśmy bardzo, żeby było absolutnie idealne, niezapomniane. Idealne. To słowo bolało mnie najbardziej ze wszystkich, rozdzierało serce. Dlaczego mi nie powiedzieliście po prostu prawdy od początku? Zasługiwałam na szczerość. Pytałam, czując, jak głos mi drży mimo starań. Bo wiedziałyśmy z ojcem, że będziesz robić niepotrzebne problemy i komplikować sytuację. Zawsze jesteś taka nadmiernie praktyczna, taka rozsądna. Nie rozumiesz po prostu, jak niesamowicie ważne to jest dla Kasi, dla całej naszej rodziny.
Praktyczna. To było ich eleganckie określenie na to, że byłam zapomniana, ignorowana, nieważna. A co z moim weselem pięć lat temu? Daliście mi trzy tysiące i powiedzieliście wtedy, że to wszystko, na co was stać. Przypomniałam z bólem. Mama zaśmiała się nerwowo, lekceważąco. To było całkowicie inne, zupełnie inna sytuacja. Ty miałaś już ustabilizowaną sytuację życiową, dobrą pracę. Kasia potrzebuje teraz naszego wsparcia i pomocy. Rozłączyłam się bez pożegnania, czując, jak ręka mi drży. Łzy spływały mi powoli po policzkach, ale nie z żalu czy smutku. Z czystej, palonej wściekłości i poczucia niesprawiedliwości. I wtedy przyszło pocztą. Eleganckie, kremowe zaproszenie na ciężkim, drogim papierze z wytłoczonymi złotymi literami. Na wesele Kasi. Za dokładnie dwa miesiące. W najdroższej sali balowej w mieście, tej z widokiem na rzekę, którą przypadkiem pomogłam opłacić moimi oszczędnościami. Nie było żadnej osobistej notatki od siostry. Żadnego przepraszam od rodziców. Żadnego wyjaśnienia. Tylko suche, wydrukowane eleganckim drukiem. Zapraszamy serdecznie na uroczystość zaślubin. Przez następne długie tygodnie żyłam w dziwnej, nienaturalnej ciszy emocjonalnej. Odbierałam sporadyczne telefony od rodziców z uprzejmym, chłodnym tak i nie, nie angażując się w żadne rozmowy. Oni zachowywali się, jakby absolutnie nic się nie stało, jakby to wszystko było normalne i oczywiste. Jakby wzięcie pięćdziesięciu tysięcy złotych bez mojej zgody było czymś zwykłym. Mama dzwoniła regularnie, żeby szczegółowo opowiedzieć o wyborze wykwintnego menu na wesele, o degustacjach win. Tata wysyłał mi zdjęcia coraz to nowych kosztownych dekoracji, świeczników, kompozycji kwiatowych. Kasia ani razu się do mnie nie odezwała osobiście, jakbym nie istniała, jakbym była duchem. W pracy na oddziale koledzy i koleżanki pytali wielokrotnie, dlaczego jestem ostatnio taka niezwykle milcząca i zamknięta w sobie. Nie umiałam im wytłumaczyć prostymi słowami, że czuję się jak duch we własnej rodzinie, jak niewidzialny bankomat, jak urządzenie, które przestało działać poprawnie i nagle stało się kompletnie niewidzialne dla wszystkich. W nocy leżałam godzinami w ciemności, wpatrując się w biały sufit, obsesyjnie odtwarzając każdą bolesną sytuację z mojego dzieciństwa.
Jak Kasia płakała histerycznie, bo chciała nową, drogą lalkę z zagranicy i dostawała ją następnego dnia. Jak ja cicho prosiłam o pieniądze na klasową wycieczkę szkolną i słyszałam surowo: musisz się wreszcie nauczyć samodzielnie oszczędzać. Jak na jej urodziny rodzice wynajmowali całe sale z animatorami, a na moich był tylko prosty domowy tort i kilka osób. Zawsze mówiłam sobie w duchu, że to nie ma większego znaczenia, że jestem w porządku, że jestem starsza, bardziej dojrzała, silniejsza. Ale teraz widziałam krystalicznie czystą prawdę. Nigdy nie chodziło o różnicę wieku między nami. Chodziło o to, że byłam wygodna, niewymagająca. Nie potrzebowałam uwagi, nie domagałam się niczego. A Kasia była ich małą, delikatną gwiazdą, którą musieli wiecznie błyszczeć i pielęgnować za wszelką cenę. Tydzień przed wielkim weselem mama zadzwoniła ponownie w niedzielne popołudnie. Kasiu, musimy koniecznie porozmawiać o twoim ważnym występie na weselu. Występie? O czym ona mówiła? Kasia bardzo chce, żebyś wygłosiła piękny toast jako starsza siostra. To byłoby niesamowicie wzruszające i symboliczne. Coś głęboko we mnie pękło w tym momencie. Mama, ja nawet nie jestem jedną z druhen w jej ślubnej procesji, powiedziałam cicho. Długa, niewygodna cisza po drugiej stronie. No cóż, wiesz, Kasia ma swoje bliskie przyjaciółki z studiów, ale toast odrodzonej siostry byłby naprawdę wyjątkowy. Przyjaciółki, które znała ledwie od trzech lat studiowania, były wyraźnie ważniejsze i bliższe niż ja, jej siostra. Dobrze, zrobię ten toast, powiedziałam spokojnie, kontrolując każde słowo. Usłyszałam natychmiastową ulgę w jej głosie. Wiedziałam, że zawsze możemy na ciebie liczyć. Jesteś taka odpowiedzialna. Mogą na mnie liczyć. Tak, mogli zawsze. Bezwarunkowo, całe życie. Przez cały następny tydzień siedziałam wieczorami i skrupulatnie pisałam ten toast. Nie ten słodki i wzruszający, którego wszyscy oczekiwali usłyszeć. Ten prawdziwy, szczery, bolesny. Ale nie pokazałam go absolutnie nikomu. Trzymałam w tajemnicy. W międzyczasie systematycznie zaczęłam zbierać wszystkie dokumenty finansowe. Szczegółowe wyciągi z mojego konta bankowego, oficjalne potwierdzenia przelewów z pieczątkami. Każdą wiadomość tekstową, każdy e-mail, każdą rozmowę zapisaną. Wszystko, co jasno pokazywało całą prawdę, jak to naprawdę wyglądało przez lata.
Kupiłam sobie nową, elegancką sukienkę w ekskluzywnym butiku. Ciemną, granatową, prostą, ale wyrafinowaną. Poszłam do najlepszego fryzjera w mieście. Zrobiłam profesjonalny makijaż. Chciałam wyglądać absolutnie idealnie, nienagannie, bo wiedziałam głęboko w sercu, że ten dzień wcale nie będzie o Kasi i jej szczęściu. Będzie o prawdzie, którą wszyscy ignorowali. Dzień przed wielkim weselem siedziałam sama w swoim cichym mieszkaniu, trzymając w dłoniach grubą kopertę. W środku były wszystkie zebrane dokumenty, wydruki, potwierdzenia. I długi, szczery list. List, którego absolutnie nikt się nie spodziewał, nikt nie przewidział. Przez wszystkie te długie lata byłam cichą, posłuszną córką. Tą, która nigdy nie sprawiała żadnych problemów ani kłopotów. Tą, na którą zawsze można było bezpiecznie liczyć w każdej sytuacji. Ale teraz, siedząc i patrząc intensywnie na te wszystkie dokumenty rozłożone przede mną, czułam coś zupełnie innego przepływające przez ciało. Nie złość, nie smutek ani żal. Głęboki, krystaliczny spokój, jasność umysłu. Wiedziałam dokładnie, co muszę zrobić następnego dnia. Wiedziałam, że jutro wszystko się radykalnie zmieni na zawsze. Mama wysłała mi długą wiadomość późnym wieczorem. Kochanie, nie zapomnij o ważnym toaście. I przyjdź proszę dużo wcześniej, żeby pomóc nam z organizacją gości i ostatnimi sprawami. Pomóc z gośćmi. Oczywiście, jak zawsze. Odpowiedziałam krótko i rzeczowo. Będę punktualnie. Tej nocy spałam spokojnie, głęboko, lepiej niż przez ostatnie dwa pełne miesiące niepokoju. Bo po raz pierwszy od bardzo dawna miałam pełną kontrolę. Nie nad nimi, ich decyzjami, nad sobą samą. Nad tym, jak pozwalam ludziom traktować mnie, używać. Nad tym, czy dalej będę tą niewidzialną córką, która cicho płaci wszystkie rachunki za cudze wymarzone szczęście. Rano włożyłam starannie ciemną granatową sukienkę, delikatnie się umalowałam, wzięłam przygotowaną kopertę i wyszłam zdecydowanie z domu. Sala weselna była absolutnie przepiękna, zapierająca dech. Setki białych róż i orchidei wszędzie, dokąd oko sięgnęło. Kryształowe świeczniki, eleganckie nakrycia stołów ze złotymi detalami. Moje ciężko zarobione pieniądze wyglądały naprawdę wspaniale, imponująco. Gdy weszłam powoli do głównej sali, mama natychmiast podbiegła do mnie z szerokim, sztucznym uśmiechem. Kasiu, nareszcie jesteś. Możesz nam szybko pomóc poustawiać eleganckie karteczki z nazwiskami przy stołach?
Spojrzałam na nią bardzo spokojnie, bez emocji. Oczywiście chętnie. Przez kolejną pełną godzinę sumiennie pomagałam w ostatnich przygotowaniach. Uśmiechałam się uprzejmie do wszystkich przybywających gości. Serdecznie gratulowałam Kasi, która nawet raz nie spojrzała mi prosto w oczy. Unikała kontaktu. Czułam na sobie zadowolone spojrzenia rodziców, wyraźnie usatysfakcjonowanych, że wszystko wróciło do całkowitej normy. Ślubna ceremonia była piękna, wzruszająca dla wszystkich. Kasia płakała rzewnie pod welonem. Mama ocierała łzy chusteczką. Goście klaszczeli entuzjastycznie. Ja siedziałam sama w ostatnim rzędzie krzeseł, spokojnie trzymając kopertę na kolanach. Potem rozpoczął się bankiet weselny. Głośna muzyka, tańce, wykwintne jedzenie na srebrnych półmiskach. Wszyscy bawili się znakomicie. Śmiali się radośnie. I wtedy nadszedł długo oczekiwany moment na oficjalne toasty. Mama podeszła pewnie do mikrofonu i powiedziała głośno: A teraz poprosimy serdecznie starszą siostrę naszej pięknej panny młodej, Kasię, o kilka ciepłych słów. Wstałam powoli z miejsca. Poczułam, jak serce wali mi bardzo mocno w piersi. Absolutnie wszystkie oczy w sali były teraz skierowane wyłącznie na mnie. Podeszłam spokojnie do mikrofonu, wciąż trzymając swoją kopertę. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Zaczęłam spokojnym, kontrolowanym głosem. Chciałam powiedzieć dziś kilka szczerych słów o tym, co naprawdę oznacza dla mnie rodzina. Mama uśmiechała się dumnie i pewnie. Tata skinął głową z aprobatą. Kasia nerwowo patrzyła na swoje perfekcyjnie pomalowane paznokcie. Rodzina to przede wszystkim zaufanie, mówiłam dalej wyraźnie. To szczerość wobec siebie. To prawdziwe wsparcie w najtrudniejszych chwilach życia. Sala stopniowo robiła się coraz cichsza. Dokładnie dwa miesiące temu dostałam nieoczekiwany telefon o trzeciej nad ranem. Mówiono mi wtedy, że to pilna, dramatyczna sprawa rodzinna, że potrzeba natychmiast pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kasia gwałtownie podniosła głowę, patrząc na mnie szeroko otwartymi oczami. Mama zbladła wyraźnie. Tata zamarł z kieliszkiem w dłoni. Przelałam całą tę sumę bez jednego pytania. Natychmiast rano. Bo tak właśnie robią prawdziwe rodziny, prawda? Ufają sobie bezwarunkowo.
Powoli otworzyłam przygotowaną kopertę. Później, zupełnie przypadkowo, dowiedziałam się z Facebooka, że to wcale nie była żadna pilna sytuacja. To były pieniądze konkretnie na to przepiękne wesele, na tę luksusową salę, na te importowane kwiaty, na ten pięciokondygnacyjny tort. Zaczęłam systematycznie wyjmować dokumenty, pokazując je gościom. Tu są szczegółowe wyciągi z mojego konta bankowego, oficjalne potwierdzenia wszystkich przelewów z pieczątkami banku, wiadomości od moich rodziców, którzy ani razu nie powiedzieli mi prawdy. Goście zaczęli głośno szeptać między sobą, wymieniając zdziwione spojrzenia. Ojciec pana młodego wstał zdezorientowany, nie rozumiejąc sytuacji. A co najbardziej interesujące, kontynuowałam spokojnie. Gdy ja wychodziłam za mąż dokładnie pięć lat temu, dostałam od tych samych rodziców trzy tysiące złotych. I usłyszałam jasno, że to absolutnie wszystko, na co ich stać. Kasia miała teraz łzy w oczach, ale nie ze szczęścia. Ze wstydu i upokorzenia jej maskara zaczęła się rozmazywać.